Cześć. W tym filmie wyjaśnię na przykładach, obliczeniach i symulacjach, czym jest zasada zachowania pędu. Cokolwiek o pędzie powinniście wiedzieć już z mojego poprzedniego filmu, więc informacji tych nie będę powielał, głównie z tego powodu, by zmieścić film w 10-minutowych ramach czasowych. Nikt z was przecież nie chce poświęcać na fizykę więcej niż to konieczne, co doskonale rozumiem.
Hello, and again, welcome to the Aperture Science.
Będąc we waszym wieku też nie lubiłem fizyki szkolnej, pewnie przez to, że nie było takiego super kanału jak mój. Za to uwielbiałem gry oparte na prawach fizyki, jak ta, której rozgrywkę możecie właśnie podziwiać. W tej grze wartość pędu nie znika podczas przechodzenia przez portal, a jedynie zmienia się jego kierunek i zwrot. W ten sposób można wykorzystywać nabyty pęd ciała do pokonywania mniej albo bardziej pomysłowych łamigłówek fizycznych.
Well done.
W zasadzie zachowania pędu chodzi o to, że jeśli mamy układ ciał, na który nie działają żadne siły zewnętrzne, albo działające siły są w równowadze, no to suma pędów tych ciał w układzie nie ulega zmianie. Słuszność tej zasady potwierdzają wszystkie obserwacje eksperymentalne, które dotyczą każdego zjawiska przebiegającego w dowolnej skali, począwszy od ruchu galaktyk, aż po oddziaływania maleńkich kwarków tworzących protony i neutrony. Jako ciekawostkę powiem wam, że co jakiś czas w różnych mniej lub bardziej wiarygodnych źródłach informacji pojawiają się doniesienia o silniku łamiącym tę podstawową zasadę zachowania. Jak się jednak okazuje, to rzekome łamanie zasady zachowania pędu jest zwykłym błędem pomiarowym wynikającym z niedoskonałości urządzenia. Silnik EM Drive, bo o nim mowa, jest po prostu ściemą, która nie działa. Wróćmy jednak do przykładów ze szkoły średniej. Jednym z najczęściej wykorzystywanych przykładów w szkole średniej właśnie, na którym można wyjaśnić zasadę zachowania pędu, jest armata wystrzeliwująca kulę. W sumie to taki bardzo współczesny przykład, rodem z XIV wieku, kiedy armaty w Europie weszły do powszechnego użytku. Taką armatę można wykonać w domowych warunkach, ogrzewając wodę w zaczopowanej rurce. Myślę, że pokażę wam to bardziej szczegółowo w specjalnie wykonanym filmiku, który podczas tworzenia o mało nie spalił mi kompa.
Woda we wnętrzu rurki wrze i zamienia się w parę. Para wodna natomiast będzie wytwarzała nadciśnienie we wnętrzu rurki. Wraz z nadciśnieniem pojawia się siła parcia działająca na ścianki, no i korek. Wraz ze wzrostem odparowanej wody siła parcia rośnie. Gdy siła parcia na korek będzie wyższa niż siła tarcia statycznego utrzymująca ten korek w rurce, to korek wystrzeli z zaczopowanej rurki. Towarzyszy temu efekt dźwiękowy i wizualny. Korek leci w jedną stronę, a wózek porusza się w drugą. No i w tym miejscu wkracza właśnie zasada zachowania pędu. Na początku armata spoczywała, więc pęd każdego jej elementu był równy zeru. No bo i wartość prędkości była zerowa. W momencie wystrzelenia korka i części pary oraz wody, elementy tego układu zaczęły poruszać się. Gdybyśmy teraz dla każdego z poruszających się elementów obliczyli pęd, a potem te wszystkie pędy ze sobą zsumowali, to suma tych wszystkich pędów byłaby równa pędowi początkowego armaty, a ten, jak wiemy, wynosił na początku 0. Pamiętajcie, że podczas dodawania pędów należy uwzględnić kierunek i zwrot poszczególnych elementów. Możemy przyjąć, że to, co porusza się w prawo, będzie miało znak dodatni, zgodnie z przyjętą osią, a to, co w lewo, znak ujemny. I to jest właśnie ta słynna zasada zachowania pędu. Suma wszystkich pędów początkowych rozpatrywanego układu jest równa sumie pędów po wykonaniu jakiejś akcji. Taki trochę bardziej życiowy przykład zaprezentowałem tutaj. Pęd wykorzystuje się też w broniach palnych. Tutaj na przykład zaprezentowałem zasadę działania karabinu. Proch z naboju wypala się, a powstały gaz gwałtownie zwiększa ciśnienie w lufie. Gaz zaczyna rozprężać się poprzez wypychanie pocisku na zewnątrz lufy. W tym samym czasie broń w rękach strzelca przemieszcza się w przeciwną stronę niż pocisk, no by zachować ten pierwotny pęd, który był równy zeru. Zauważcie, że pęd gazu wykorzystywany jest do cofnięcia zamka, czy tam czegoś takiego, bo nie wiem, jak się dokładnie to nazywa, no i ponownego załadowania komory kolejnym pociskiem, dzięki czemu cykl może być powtórzony. Natomiast problem z tymi przykładami jest taki, że bez odpowiedniego przygotowania nie jesteśmy w stanie nic obliczyć. Dlatego też wykonam doświadczenie na w pełni przygotowanej do tego konstrukcji. Mamy tutaj dwa wagoniki kolejki, których masy wcześniej sprawdziliśmy. Wagoniki wyposażyłem w magnesy i postawiłem je na torze. Magnesy ustawiłem w taki sposób, że są zwrócone do siebie tymi samymi biegunami magnetycznymi, co oznacza, że kolejki, te wagoniki, będą odpychać się.
W tym momencie układ wagoników pozostaje w spoczynku, bo siła oddziaływania magnetycznego jest w równowadze z siłą napiętej linki. Nie wiem, czy wiecie, ale mamy tutaj właśnie do czynienia z trzecią zasadą dynamiki Newtona. W momencie przerwania linki kolejki ruszają z miejsca. Możemy w takim razie zapisać dla tego układu zasadę zachowania pędu przed i po przerwaniu linki. Na początku wagoniki były w spoczynku. Ich pęd wynosił 0, więc pęd początkowy układu też będzie wynosił 0. Po przerwaniu linki mamy dwa pędy wagoników. Całkowity pęd układu w tym momencie jest równy sumie tych pędów. Natomiast z zasady zachowania pędów wiemy, że pęd przed urwaniem linki jest równy pędowi po jej urwaniu. Zapisujemy to równanie. Teraz mogę już obliczyć, że gdy masy kolejek są identyczne, to wartości prędkości tych kolejek po urwaniu sznurka też będą w przybliżeniu jednakowe. Pamiętajcie tylko, że to doświadczenie prowadzone jest w warunkach domowych, no i co za tym idzie, na te wagoniki działają efekty fizyczne, których w tych prostych wzorach nie uwzględniliśmy. Z tego też powodu obserwowany ruch kolejek może się nieznacznie różnić od idealnego przypadku, które prawdopodobnie obliczacie na zajęciach. A teraz może zmieńmy jeden z wagoników. Tym razem masy wagoników nie są jednakowe. Zobaczcie, co się stanie po przerwaniu linki. Jeden z wagoników porusza się szybciej niż drugi. Teraz na podstawie znajomości ich mas oraz zasady zachowania pędu możemy łatwo oszacować, o ile razy szybciej porusza się jeden wagonik w stosunku do drugiego. Wystarczy zapisać odpowiednie równania, tak jak robiłem to poprzednio. No i w ten sposób otrzymujemy interesujący nas wynik. Doświadczenia jeszcze bardziej skomplikowane w opisie, ale kusząco atrakcyjne, możemy wykonać samodzielnie w ramach zabaw na świeżym powietrzu. W tym celu bierzemy butelkę z napojem, piłkę do kosza i puszczamy to na ziemię jak w zaprezentowanym filmiku. Butelka wraz z piłką spada, a prędkość tego układu rośnie. Ciężka piłka odbija się od podłoża i przekazuje część swojego pędu spadającej jeszcze butelce. Butelka odbija się od piłki i ze znacznie większą prędkością leci do góry, a my mamy tylko chwilę, by zdążyć ją złapać. Aby oprócz fajnej zabawy coś policzyć, niezbędna będzie znajomość zasady zachowania energii, z której znając wysokość spadku oszacujemy prędkość uderzenia piłki o podłoże.
Przy okazji załóżmy, że spadek będziemy traktować jako swobodny, a zderzenie piłki z podłożem jest całkowicie sprężyste, czyli nie dochodzi do strat energii, no i tym samym prędkość odbicia piłki od podłoża przyjmuje tę samą wartość, co przed jej uderzeniem o podłoże. Posiadając takie założenia, mogę określić pęd początkowy odbitej od podłoża piłki i zmierzającej jeszcze w kierunku ziemi butelki. Gdy piłka uderzy o butelkę, to pęd butelki zmieni swój zwrot i wartość, a zwrot piłki pozostanie taki sam, no bo piłka leci w górę. Wartość prędkości piłki podczas takiego uderzenia zmniejszyła się. Zapiszmy teraz pędy obu tych ciał z uwzględnieniem znaku, czyli zwrotu. Zgodnie z zasadą zachowania pędu zapiszemy, że pęd początkowy układu, jak i pęd końcowy tego układu w przybliżeniu nie zmienił się. Podobnego typu doświadczenie robicie pewnie na lekcji, a jeśli nie robicie, no to możecie podziwiać u innego, trochę mniej znanego youtubera niż ja, Sajfana, do którego link gdzieś tutaj powinniście mieć. Myślę, że może on wytłumaczy wam to zjawisko nieco lepiej. Podczas tego doświadczenia z butelką i piłką wspomniałem o czymś takim jak zderzenie całkowicie sprężyste. Pozwólcie, że w tym filmie nie będę rozwijał tego zagadnienia, no bo nie bardzo jest na to czas. W kolejnym filmie postaram się opowiedzieć nieco więcej o zderzeniach całkowicie sprężystych i niesprężystych, centralnych i niecentralnych. Dlatego koniecznie zasubujcie mój kanał, by niczego nie przegapić. Na koniec zaś przedstawiam Wam kilka zadań, które wykorzystują zasadę zachowania pędu, natomiast ich rozwiązanie znajdziecie tradycyjnie na końcu filmu. A co po tym filmie powinniście wiedzieć? No, powinniście już wiedzieć, o co chodzi w zasadzie zachowania pędu i jak wykorzystywać ją w praktyce, czyli w obliczeniach. Dobrze też, jak ogarniecie zasadę zachowania energii mechanicznej, bo ona przyda nam się w kolejnych filmach. O zasadzie zachowania energii mechanicznej nie opowiadałem dzisiaj, natomiast opowiadałem w poprzednich filmach, więc do nich Was odsyłam. No i fajnie, jak będziecie znać granice stosowalności zasady zachowania pędu. I chyba tyle. Cześć!